Cześć wszystkim w nowym filmie. E, wiem, że w sumie mamy już zaraz walentynki, a ja bym chciała Wam złożyć szybkie życzenia noworoczne. Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia i żeby wszystkie Wasze postanowienia się spełniały. Em, ostatni film wrzuciłam w połowie grudnia bodajże, więc miałam dosyć długą przerwę, której potrzebowałam, e, ale już wracam do Was z nowymi filmami i dzisiaj będziemy sobie rozmawiać na temat dosyć takiego popularnego tematu i problemu, um, czyli rumienia. Nawet jedna z Was zadała mi w, w komentarzu pytania a propos tego, co bym polecała na rumień, jakie kosmetyki, jakie zabiegi i jak w ogóle sobie radzić z takim problemem, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zainteresowane, zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie może od tego, czym jest rumień. Rumień jest to zaczerwieniony obszar skóry. Jest to spowodowane rozszerzonymi naczyniami krwionośnymi. I rumień też może być takim wstępem do trądziku różowatego, ponieważ trądzik różowaty jest to patologia na podłożu łojotoku i um, tak samo naczyniowym. Bardzo często pacjenci, którzy mają trądzik różowaty, jakby zaczyna się u nich to od rumienia. E, Rumień też się pojawia bardzo często u pań lub panów, którzy nadużywali promieni słonecznych młodości, jak i nie tylko młodości. Więc jeżeli mamy rumień i chodzimy na solarium, to brawa dla nas i szybko się tego rumieniu nie pozbędziemy, jeżeli nadal będziemy na to solarium uczęszczać. Czy jeżeli będziemy smażyć się na dachu posmarowani naftą, a wiem, że takie sytuacje też miały miejsce, co po prostu powoduje, że od razu mam gęsią skórkę. Niemniej jednak zacznijmy sobie może szybko od tego, jakie zabiegi pomagają na rumień i co można sobie e, zafundować e, i co raczej, e, a co raczej sobie odpuścić. E, Mam bardzo dużo pacjentów, którzy mają problem z rumieniem i u mnie te zabiegi dosyć fajnie działają i moi pacjenci są zadowoleni z efektów, ale spotkałam się też z takimi um, opiniami, że byli gdzieś wcześniej um, i zabiegi były robione typu jakieś kwasy, czy były podawane jakieś substancje, czy wcierane, które mają niby zamknąć nam naczynia. Słuchajcie, nie. Jedyną, jedynym sposobem, żeby zamknąć naczynia, jest użycie konkretnego, konkretnego rodzaju energii. Ja pracowałam na laserze, który teoretycznie jest I P L-em, czyli na Leonardo, jak i również na innym I P L-u i tak samo na Candeli, która też specjalizowała się w, w zamykaniu naczyń, jak i również w walczeniu z rumieniem. I teraz coś sobie musimy wyjaśnić na początku, że e, niekoniecznie procedury zabiegowe dla osób, którzy mają, które mają rozszerzone naczynia, będą takie same jak dla osób, które będą miały problem z, z rumieniem.
I to jest bardzo ważne. Często jest tak, że ten rumień e, pojawia się i znika, na zasadzie takim, że pacjenci wypiją sobie lampkę wina, wypiją e, kawę, zjedzą coś ostrego, coś ciepłego, wejdą właśnie z zimnego do ciepłego, na przykład jest zmiana temperatur, albo, na, albo też korzystają z sauny, czy niestety z solarium i to powoduje właśnie nadmierne rozszerzenie naczyń krwionośnych, albo bardzo często jest też tak, że ktoś się po prostu zestresuje, zdenerwuje. E, Mam też pacjentki, które mają, um, pracują w korporacjach i bardzo często e, przeprowadzają prezentacje e, różnego rodzaju w, w, w swoich teamach i to powoduje u nich taki trochę stres i, i wychodzi właśnie rumień i na e, klatce piersiowym, na, na dekolcie, jak i również na twarzy. I to jest takie dosyć problematyczne, bardzo dużo, bardzo dużo osób to stresuje, e, duża część osób po prostu się czuje też niefajnie, e, dlatego próbuję z tym walczyć. walczyć. I z mojego doświadczenia najlepiej działają zabiegi um, I P L-em. E, czy to będzie I P L Leonardo, czy to będzie Lumenis, czy to będzie e, Alma, która e, bodajże, pozwolicie sobie szybko sobie zerknę, Alma Dye e, V L to jest, to jest właśnie, to jest właśnie maszyna, która łączy emisję światła z przedziału pięćset do sześciuset nanometrów. I zazwyczaj to pięćset, ta emisja od pięciuset do sześciuset nanometrów to jest ta emisja, która jest najlepsza dla rumienia. Naszym chromoforem w tym wypadku jest hemoglobina i chcemy po prostu pozamykać to wszystko. Dlaczego nie laser do zamykania naczynek, czyli jagowy tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery, czy na przykład laser diodowy dziewięćset dziesięć? Dlatego, że rumień, tak jak powiedziałam na początku, jest to uogólniony obszar skóry. Nie mamy konkretnych, najczęściej, choć też nie zawsze, nie mamy konkretnych, widocznych, e, rozszerzonych naczyń. Choć z mojego doświadczenia powiem, że mam takie pacjentki, które mają rumień i dodatkowo jeszcze widać em, taką dobr-, drobną sieć, ale już widocznych, otwartych naczyń. I z mojego doświadczenia znowu I P L działa najlepiej, dlatego że on po prostu wszystko ładnie zamyka jednocześnie i po kilku zabiegach ta skóra wygląda przepięknie, do tego stopnia, że nie ma już tego problemu z rumieniem, który jest e, spowodowany jakimś stresem, e, czy, czy spożywaniem jakichś e, potraw ostrych, czy, czy, czy alkoholu, jak i również nie ma tych rozszerzonych, drobniutkich naczyń, które są widoczne cały czas, bez mała permanentnie. Czyli ta osoba po prostu może cieszyć się jednolitą, ładną skórą, jak i również, jak i również nie musi nosić makijażu, bo bardzo często właśnie coraz częściej ku mojemu zadowoleniu spotykam się z taką opinią, że chciałabym, żeby moja twarz wyglądała tak, żebym nie musiała nosić makijażu. I właśnie targetujemy sobie, co, co, co musimy usunąć z tej twarzy. I bardzo często w przypadku osób, które mają problemy z rumieniem, ten rumień to jest jakby takie top trzy, jak nie na pierwszym miejscu, że to najbardziej um, pacjentom przeszkadza. I teraz tak, jeżeli um, ktoś Wam proponuje laser, czy jeżeli ktoś Wam proponuje I P L, co lepiej wybrać? Z mojego doświadczenia w przypadku rumienia zawsze lepiej leczyć to I P L-em i I P L daje bardzo fajne efekty. E, tak jak mówię, ten zakres światła od pięciuset nanometrów, sześćset nanometrów to jest właśnie ten zakres, który najlepiej działa w przypadku, w przypadku rumienia i jest to świetne. Fajnie jest to połączyć też z terapią L E D, e, jak i również, e, oczywiście z dobrymi kosmetykami i dobrą pielęgnacją w domu, do której zaraz przejdziemy. Jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja na przykład bardzo często łączę, em, terapię I P L-em, I P L-em razem z kwasami, kwasem azelainowym, dlatego że kwas azelainowy, azelainowy w przypadku też właśnie pacjentów z trądzikiem różowatym przepięknie działa właśnie na, e, na łojotok, a jednocześnie jest na tyle delikatny, że mogą, je uży-, mogą go używać i korzystać z niego też pacjentki, które są na przykład w ciąży. Więc w przypadku takich delikatnych skór, em, które mają problem z trądzikiem różowatym, które mają problem z, e, łojotokiem nadmiernym i właśnie z jakimś, jakąś patologią, jeżeli chodzi o, em, o naczynia, I P L w połączeniu z tym kwasem po prostu działa naprawdę cuda. I na sam koniec mamy oczywiście L E D. Em, I też szykuję dla Was dzisiaj film o, e, L E D, czyli o terapii światłem i o, mm, jakby, mm, urządzeniach, które mamy na rynku i czy warto je kupić, czy nie, więc, em, mam nadzieję, że będziecie zainteresowani tym tematem tak samo. Jeżeli chodzi o preparaty, które stosujemy w domu, słuchajcie, jest to bardzo, bardzo ważne. E, zazwyczaj, em, nie z-, zawsze w przypadku tych, e, cer naczyniowych, ale praktycznie zawsze w przypadku tych cer, e, które już mają trądzik różowaty, początki lub już bardziej rozwinięte stadium, te skóry są maksymalnie delikatne i maksymalnie reaktywne. Ja już na temat rumienia nagrałam filmik, do którego też Wam, e, e, Was odeślę, ale od tego czasu troszeczkę zmieniłam swój sposób pracy i dobierania kosmetyków. E, bardzo dobry krem, świetny krem, e, który działa idealnie właśnie na, em, różnego rodzaju problemy z, e, rumieniem i z takim zaognieniem skóry, jak i również z trądzikiem różowatym, ma holenderska firma Gladskin. Em, jest to firma, która specjalizuje się w robieniu takich kremów dla cer problematycznych i oni jakby w swojej, swojej randze mają tylko trzy kremy, znaczy mają więcej produktów, ale jakby do trzech problemów głównych, czyli do trądziku, do trądziku różowatego, do trądziku zwykłego, pospolitego i jak i również do atopowej skóry, e, zapalenia atopowego skóry. Czyli to się nazywa, e, oni tam chyba to nazywają jako egzema. I to są jakby trzy linie, które są u nich. Oni mają naprawdę prześwietne składy i bardzo, bardzo dobre produkty.
I w przypadku trądziku różowatego możemy korzystać z żelu, jak i również z kremu. Żel oczywiście to jest taka lżejsza forma, krem jest dosyć taki bogaty i ciężki, ale bardzo ładnie się wchłania. I z doświadczenia, ponieważ ja te cery ani naczyniowej, ani trądziku różowatego nie mam, ale e, ponieważ polecam go bardzo często moim pacjentom, to jakby wiem e, to, co oni mi mówią z doświadczenia, z ich doświadczenia, że skóra jest bardzo ładnie ukojona, jest bardzo fajnie uspokojona i nie mają problemu ze, ze ściągnięciem i ze świądem i pieczeniem po nałożeniu tego kremu. I bardzo fajnie jest właśnie korzystać z niego na noc i nałożyć taką dosyć grubą warstwę, jeżeli chodzi o krem, ponieważ rano jak się wstaje, ta buzia jest taka spokojna, ukojona i nawet jeżeli są panie, które nakładają makijaż, to ta buzia po prostu jest lepiej przygotowana i wygląda też lepiej podczas, podczas całego dnia. Więc jak najbardziej na plus. Um, oczywiście ja Wam wszystkie nazwy napiszę na dole, żebyście mogli sobie wygooglować ten krem. Nie jest to krem, który jest jakoś stosunkowo drogi, koszt jego jest około czternastu funtów, czternastu do piętnastu funtów, więc to jest około sześćdziesięciu złotych i naprawdę jest warty swojej ceny. Uwierzcie mi, jeżeli macie problem z zaczerwienieniem i z tą taką reaktywną skórą, jak najbardziej, jak najbardziej Wam go polecam. Oczywiście ja też już mówiłam w tym wcześniejszym filmie na temat naszej polskiej marki Bielenda Profesjonalna, która wypuściła krem z kwasem azelainowym. To jest taki różowy krem, którego jak najbardziej polecam. Jest to chyba najbardziej przystępna opcja z wszystkich, które w tym momencie mogę Wam polecić, dlatego że on kosztuje około trzydziestu kilku złotych za trzydzieści kilka złotych za chyba pięćdziesiąt mililitrów, więc jak najbardziej. Kolejną rzeczą, już takim droższym kremem jest cała seria Photosensitive z Skin Ceuticals, chyba ona się tak nazywa. To jest taka cała zielona seria. Z tego jest właśnie serum, którego ja bardzo często używam po zabiegu, jak i również i maska, która przepięknie koi, przepięknie wyło- jakby, e, wyłącza, Uśnie, uśmierza ten, te, to zaczerwienienie, więc mm, jedyne co, jeżeli ktoś jest bardzo dużym alergikiem, to może, może dojść do jakiegokolwiek tam podrażnienia. Miałam takie sytuacje, że, że właśnie osoba, która jest już takim hiperalergikiem, nie do końca dobrze zareagowała na ten krem e, i tą maskę ze Skin Ceuticals, ale świetnie zareagowała na Glad Skin. Więc jak do tej pory nie spotkałam się jeszcze, żeby Glad Skin kogokolwiek uczulił, ale Skin Ceuticals zdarzyło mi się. E, więc to bardziej bym proponowała dla osób, które nie mają jako tako skóry delikatnej albo już takiego rozwiniętego trądziku różowatego, ale mają ten rumień, którym po prostu ich denerwuje. Bo wiem, że w tym momencie mm, on bardzo fajnie sobie poradzi. Neutralizator zaczerwienień z, ze Skin Ceuticals i to też jest produkt, który może Wam um, Troszeczkę podrażni skórę, jeżeli macie skórę bardzo, bardzo delikatną i już ten trądzik różowaty jest rozwinięty. Czyli to bardziej bym proponowała osobom, które mają problemy z, ze skórą, jeżeli chodzi o rumień, a nie jeżeli chodzi o trądzik różowaty. Kolejnym kremem, który bardzo polecam, jest to krem z Biologique Recherche. I uwaga, oni mają zawsze tak trudne nazwy. I to jest krem, o którym e, też będę wstawiać posta na Instagramie, więc jeżeli, jeżeli mnie nie obserwujecie jeszcze, to serdecznie zapraszam. Link będzie na dole w opisie. Jest to krem, e, który ma za zadanie e, oczyszczać, zmniejszać łojotok, zabijać bakterie e, i właśnie zmniejszać też e, stany zapalne na naszej skórze. Jest on świetny zarówno jeżeli chodzi o trądzik różowaty, jak i zarówno jeżeli chodzi o trądzik pospolity. Więc bardzo, bardzo serdecznie Wam go polecam. Jedyne, co jest troszeczkę odstraszające w tym kremie, to jest niestety cena, ponieważ tutaj to jest około czterysta złotych za e, preparat, który ma chyba sto pięćdziesiąt mililitrów. Więc jest to dosyć droga firma, ale Biologique Recherche jest świetną firmą. Ja ją odkryłam przez to, że obserwuję naszą polską facialist Joannę Czech, która uwielbia tą firmę i stosuje ją wszech, wszemi wobec na, na swoich gwiazdach. E, więc jeżeli chodzi o produkty, które, które ja bym polecała na ten moment na problem z rumieniem, jeżeli chodzi o rumień, e, może być Gladskin, może być Skin Ceuticals, może być Biologique Recherche i Zeo Skincare. O Zio mówiłam Wam w ostatnim filmie, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaki krem polecam Wam w tamtym filmie, to zachęcam do obejrzenia. Jeżeli chodzi o trądzik różowaty, e, pamiętajmy, żeby e, używać bardzo delikatnych cleanserów, czyli wtedy na przykład najtańszy cleanser z CeraVe, który jest świetny, który jest delikatny, który nie narusza nam tej warstwy fosfolipidowej i nie podrażni jeszcze bardziej już podrażnionej skóry. I później um, polecam Wam e, krem z Gladskin, dlatego że on naprawdę, naprawdę działa cuda. Jak na swoją, jak na swoją cenę jest bardzo wydajny um, i ma bardzo, bardzo dobry skład. Słuchajcie, jeżeli chodzi o, o rumień, jeżeli chodzi o trądzik różowaty, jeżeli chodzi w ogóle o dzisiejszy film, to już wszystko. Zachęcam Was do subskrybowania, zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie i widzimy się już niedługo za tydzień w przyszłym filmie o lampach L E D. Do zobaczenia.